Ja pierdzielę. Tylko wlazłem na to pole. <laughs> Kurde. Patrzcie. Wcześniejszy medal. Wybiorę bryłkę. I patrzcie, w bryłce widzę odklejony ślad. I spadło na dół. O ja pierdzielę. Co to jest? Da-da-dam. Dzień dobry, moi kochani widzowie. Zobaczcie, co tu się stało na tym polu. Z moją magiczną górką, na której na tym polu praktycznie najlepsze rzeczy wychodziły. Właśnie tam, w tym miejscu. Na tym polu spędziłem prawie cały ten ciepły sezon. Na tym polu też zgubiłem kamerę i później ją znalazłem gdzieś tam. I powiem wam tak, byłem na tym polu też, na którym z Robertem Swerczykiem się spotkałem. Wchodzę, a tam zasiane. I wiecie, cały już poubierany taki kawał przeszedłem, mówię z powrotem. No i z powrotem właśnie wylądowałem tu, ale powiem wam, że tu nie będę długo chodził, bo to jest tylko tak z wierzchu ruszone. No i to po prostu szczęśliwy traf, że, że tu wpadła moneta, zobaczcie, ale biło tak inaczej niż P R L, także nie będzie to chyba P R L. I będzie to złoto Weimaru. <laughs> Mamy złoto Weimaru, ja uderzam na to pole, gdzie tam majówka wyszła, tam jest pole P R L, ale powiem wam, że tam jest jeszcze takie normalnie nieruszone i tam nawet jak będą P R L, to, to będę tam chodził dzisiaj, żeby coś znaleźć. No i tyle. Wszystkich nowych widzów. A w ogóle chyba już mam tę tą pełną cyfrę dwanaście tysięcy subskrypcji, chyba, bo nie, ale raczej tak, bo tam zostało niewiele. Także wszystkim wam bardzo dziękuję, że pomogliście mi przekroczyć kolejną granicę. Nie zamierzam na tym poprzestać. Oczywiście wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrypcji, do pozostawienia nagrody dla twórcy już teraz. I zapraszam was oczywiście na moje starsze filmy. Zobaczycie wariata w akcji na polu, także lecimy dalej, do następnego dołka. Nawet kukurydzę tą wielką skosili, ale patrzcie, idę na to pole i kurczę, pod drzewem tu w krzakach. Zobaczcie jaka. Ja pierdzielę, dwadzieścia trzy rok ma. No i pod tym drzewem wielkim pewnie sobie jadł tam. Dawno nie było w ogóle obrączki, no bo dawno nie było krzaków, lasków. Także do następnego. Pióra. Pióra, pióra. Czekajcie, a tu... No coś jest w ziemi, co daje nawet fajny sygnał. Co to jest? No. Teraz poszukajmy. Czy to to? Nie, to kora.
O, powiem wam. Fibula. O, dobra. Do końca powiem wam, do samego zejścia z pola. Mówię, coś tu gra. Tu coś zagrało takie plombowate, jakby to było. Aczkolwiek to chyba nie jest plomba. Ale na pewno z ołowiu, to jakiś numerek tutaj jest. siedemnaście albo inny. No i dobra, zaraz idę tam na to pole. Ja pierdzielę. Tylko wlazłem na to pole. <laughs> Kurde. Tylko wlazłem na to pole. Czekajcie, jeszcze samochód jedzie. Zaraz zobaczymy, co to jest. Patrzcie. Ło. Dobra, patrzymy. Patrzymy, co to jest. Słuchajcie, będzie medal. <laughs> Będzie medal, bo tutaj jest ten. O, tutaj urwane uszko. Ja pierdziule, w końcu coś fajnego. Nie wiem co, zaraz dotrę i zobaczymy. Dobra, moi drodzy, ja już wiem. Za Odrę, Nysę i Bałtyk. To jest jakiś medal yy, R P zwycięzcą. Rzeczpospolita zwycięzcą. No nie ludowa, to już dziwne jest. Także może jakiś wcześniejszy temat, ale powiem wam, że orzełek jest, ale bez korony. Super, powiem wam. <laughs> Na pewno fan dnia piękny dzisiaj. Piękny strzał. Chyba dzisiaj nic z tego nie przebiję. I tak jak to pole mówiłem P R L-i, taki medal P R L-owski chyba. <laughs> Ja pierdzielę, dziwne pole. Dobra, lecimy do następnego dołka. Po monety jakieś w końcu. Ale to zagrało, ale chyba widzę, że już jest... Kurde. Niecały arseniak, zobaczcie, ale szkoda. Kurde, to ziemia taka pomarańczowa jakaś. Yy, co ja pierdzielę. Bardziej taka ceglasta, można powiedzieć, kolor. Ale szkoda. Czekajcie, zobaczę, czy ja go... Ja go trachnąłem, czy on taki był? Nie, on taki był. No dobra, ale jest pół arseniaka. Pozdro, pozdro dla Jurka Lorbasa oczywiście. Do następnego. To ostatnio jak tu mi, by, byłem, to mówiłem o łyżkach, że dużo jest i zobaczcie. Kolejne łyżki wychodzą, aluminiowe. Skąd tych łyżek i czemu te same P R L prawie tu były? Na razie żadnej monety z P R L-a nie znalazłem, ale do następnego, o tak. I co? Mówiłem, że to jest pole P R L-i. Patrzcie, jest P R L chyba. Kurde. Co jest tak ciężko dojechać, żeby tu widać było coś.
Dwa, nie. Dwa grosze, dwa grosze. Powiem wam, ale rocznik. Rocznik zacny, bo czterdziesty dziewiąty, panie Antoni. Pozdrawiam, życzę miłego jesiennego, pięknego, takiego kolorowego dnia. Yy, może trochę cieplej, żeby było, to by było super. Pozdrawiam. A to nogą wydłubane. Nogą wydłubane. Chyba będzie guzik, tak z góry wygląda. Ta. Bezimienny. Nic nie ma, nie ma. Dobra, nie ma. Do następnego. Dobra. Jest jakaś krągłość tu. Chyba. Patrzcie. Czy to będzie fenol? Tak, moi drodzy, to będzie fenol. Bez fenola nie wracam. To jest fakt dzisiejszy. Bez medalu też nie wracam. Ta, to jest cesarstwo. Piękna jedynka zielona. Samochody jeżdżą. Patrzą się, patrzą. Dobra, patrzcie się, co mi tam. Maj bardzo. Han. Obok fenola ma ładny dźwięk. O tutaj, o właśnie, gdzie stoi łopatka. Ale wątpię, żeby to był drugi fenol. Gdzie, gdzie to jest? A, to nie wykopane.
Co to jest? Trybik jakiś, zobaczcie. A, dobra. Dobra, tak przetarłem, to nawet nie jest trybik, nawet nie potrafię powiedzieć, co to jest. Myślałem, że odważnik na początku tak o, ale nie. I to jest moneta, bo to chyba na pewno moneta na normę. W ogóle to piszczy, jak się tak przy, przystawi do ucha. Tutaj jest. O. Co mamy na normę? P R L na pewno. A jak? Już widzę, że się wyłania tu orzełek. Pewnie znowu dwa grosze. Ole, za ten zatarty. Patrzcie, purchla jest centralnie na dacie. Nie ma szans. Ale to chyba dwa grosze są kolejne. Także mamy normę i teraz wszystko to wiadomo, ponad normę. Do następnego. Moi drodzy, sygnał doskonały. Nogą przemiotłem, ale już widzę, że nie trzeba będzie kopać nawet. Zobaczcie, tutaj. O. Nie jestem w stanie wam wytłumaczyć, skąd tyle P R L, P R L akurat na tym polu. Przecież w koło tu nie chodzę, bo tam nie mogę. Ale tam, gdzie ja chodzę, to tam normalnie nigdy tyle P R L nie znalazłem, co tutaj. Kurde, czekajcie, tą datę dotrę. Pani pobiegła. Ale dwa razy dzień dobry musiałem mówić. <laughs> Nie wiem, czy się bała, czy co. Słuchajcie, żeby mi odpowiedziała, bo raz chyba nie usłyszała. Dobra, nieważne. osiemdziesiąty czwarty yy, złotóweczka. Już jest ponad normę, pięć monet, lecimy dalej. Powiem wam, że tu jest coś okrągłego. Aj, pani dżdżownica. Patrzcie. Ale kurde. Ale mnie zrobił, ja pierdzielę. Polmos jakiś tam szlachecki, zobaczcie. <laughs> Zobaczcie. Ale mnie zrobił. Myślałem, rand wystaje, będzie moniak jakiś duży. Kurde, dobra. Wybiorę bryłkę i patrzcie, w bryłce widzę odklejony ślad okrągły, ale patrzę na dół i spadło na dół. Spadło na dół, zobaczcie, jest kolejny chyba P R L. Oj. No jasne.
siedemdziesiąty siódmy to tu często, ja wam powiem, wypada. Tu mamy dwadzieścia chyba albo yy, dziesięć groszy. siedem siedem. Pierwszy raz, jak tu pamiętam, to też dziesięć groszy znalazłem chyba siedem siedem. Pozdrawiałem wtedy, pamiętam, Norberta Wysińskiego, pozdrawiałem Andrzeja Tarnogrodzkiego. Teraz do tego jeszcze pamiętam, że yy, Vlog Rafika, czyli Rafarza, pozdrawiam Rafała yy, z kanału Vlog Rafika, <laughs> bo chyba też yy, siedem siedem mówił, że ja też. Czyli pozdrawiam was, chłopaki. No i zobaczcie, yy, czekajcie, bo gile zaczęły już latać, no już ten sezon się zbliża. Yy, teoria moja, no droga, dlatego pełno P R L-i, bo jest tu droga, więc blisko drogi wychodzą P R L-e, bo je gubili, wiadomo. Ale ta droga to nie jest droga, yy, która za komuny tu powstała, tylko ona już chyba była, z tego co widać na mapach, przed wojną, nie? Także i powinny być tutaj i fenole. Ale skąd aż tyle tych P R L-i, to nie wiem. Do następnego. Moi drodzy, już właśnie kamery nie odpaliłem. Musiałem wymienić bateryjkę sobie. Nie wiem, sześćdziesiąt procent miała, już jej nie odpaliłem. Wyciągałem, wkładałem. Tu jest zamiennik drugi, bo pierwszy właśnie teraz jest w kamerze. Jakiś Newel? Co to jest? Newel, jakiś coś takiego. Zobaczymy, jak to będzie hulało. Ale widzę, że miały po sto procent, a już mają po teraz osiemdziesiąt procent. Czyżby w tym chłodzie straciła sobie ta bateria nowa już też? Bo GoPro raczej trzymało. Nawet jak było w tym. W takim pudełku trzymam, nie? Żeby było jej ciepło. Dobra, bateria wymieniona, a tutaj właśnie chciałem się odpalić, bo jest krągłość chyba. Patrzcie tutaj, o, kolejny P R L, czy teraz coś innego mamy? Chyba coś innego będzie. No to tylko co? O ja pierdzielę. Co to jest? O, chyba dwa halerze. Albo filery, nie wiem, nie pamiętam jak to dokładnie było. Halerzyki chyba dwa. Patrzcie, jeszcze to dotrę, zobaczę dokładnie. Dobra, za wiele nie zobaczę, bo to jest takie zajechane z drugiej strony, ale to wygląda na te właśnie halerzyki takie dwa. Także do następnego. No, zdziwiłbym się, jakby to nie był P R L. Zobaczcie, kolejna krągłość. Kolejna złotówa na pewno. Haha. siedemdziesiąty ósmy tym razem, to chyba Emi, Emi Tarnogrodzka od Andrzeja. Pozdro, Emi. Cała rodzina dzisiaj w pozdrowieniach wasza. <laughs> Na razie. Próbujemy.
Próbujemy. Gdzie ta łopatka? Tutaj, dobra. Aha. Co to dawało taki ładny dźwięk? Jest głębiej. No, kurde, jak chcę nagrać coś fajnego, to się takie gówna trafiają. Tym razem, zobaczcie, miałem to w śmieci pchać, ale tu widzę jakieś ozdoby na tym. Jakieś takie tam wzory, czy co to, jakaś spinka może była. Albo coś, nie wiem. Zaraz kończę. Jeszcze tam do samochodu idę. Tak sobie pomacham, co tam będzie i chyba skończę, bo tu już tego trochę jest dzisiaj. Już droga, powiem wam, już pole się tu zwęziło. Dosłownie zostało, no nie wiem, parę metrów. I na tych paru metrach jeszcze tu się kręcę. Ależ piękny sygnał, ale to nie będzie żadne srebro. To będzie oczywiście P R L. A jak? Kolejna złotówa, trzecia złotówa. Ja pierdzielę, to na wiosnę tylko tak było, albo zimą, pamiętam tam na, w tym lasku, tam hurtem szły te złotówki. Ym, kurde, czekajcie. Zaraz sprawdzimy. Już sprawdziliśmy, osiemdziesiąty szósty. Także dzisiaj, moi drodzy, było to co było. Było tych monet pełno. Koło dziesięciu sztuk, tak sobie myślę. Na szczęście między tymi monetami trafiły się też y, jakiś tam Weimarek się trafił i, i, i fenol, i jakiś tam filerek czy helerek. Także była różnorodność. No i co najważniejsze, gile. Dobra, gile gilami. Co najważniejsze, yy, medal. Piękny medal. To tak, wiecie, to tak jak możesz chodzić yy, i wykopki będą takie normalne, jak się chodzi. Jakieś tam monety, to samo co zawsze. Ale jak się trafa taka właśnie perełeczka, to taki wypad jest taki stuprocentowo udany, taki fajny, powiem wam. Ja to uwielbiam i tak właśnie się zdarza, że jakieś jedno sreberko się trafi, jakiś jeden medal, jakieś ładna, jakaś, nie wiem, coś tam ładnego. I to właśnie robi cały dzień, także mi naprawdę ten medal zrobił cały dzień. Pole P R L, i tak jak mówiłem, i się sprawdziło, <laughs> nawet z tym medalem. Także wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Oczywiście zapraszam was do następnego filmu, bo no z tego na pewno będzie jeden film, tu nie mam żadnych wątpliwości. Także trzymajcie się i na razie.